Cześć wszystkim i witam po raz kolejny na moim kanale. W dzisiejszym filmie wyjaśnię Wam różnicę między przymiotnikiem a przysłówkiem, a także powiem Wam, jak tworzy się przysłówki w języku polskim. Zaczynamy! Na początku, czym są przymiotniki? Przymiotniki to są słowa, których używamy do opisu rzeczownika, do opisu cechy rzeczownika. Na przykład drogi samochód, albo wysoka kobieta, czy duże mieszkanie. I przymiotniki odpowiadają na pytania jaki, jaka i jakie w liczbie pojedynczej i w liczbie mnogiej jeszcze mamy jacy i jakie. I jaki jest ten samochód? Samochód jest to rodzaj męski, a więc pytanie jest jaki. I odpowiedź: ten samochód jest drogi. Drogi to jest nasz przymiotnik. Kobieta. Kobieta jest to słowo rodzaju żeńskiego, a więc jaka jest ta kobieta? Ta kobieta jest wysoka. I jeszcze jedno, jakie jest to mieszkanie? To mieszkanie jest duże. Tutaj duże to jest nasz przymiotnik. I co musimy jeszcze wiedzieć o przymiotnikach? Musimy wiedzieć, że przymiotniki odmieniamy przez przypadki, na przykład duży, dużego, dużym, dużemu i tak dalej. Przez rodzaje, czyli na przykład duży, duża, duże, rodzaj męski, żeński i nijaki. I liczby, na przykład duży albo duzi. Liczba pojedyncza i liczba mnoga w rodzaju męskoosobowym. I następnie, czym są przysłówki? Przysłówki to słowa, których używamy do opisu sposobu, jakości, czasu i miejsca. I przysłówki odpowiadają na pytania jak, kiedy i gdzie. Na przykład jak szybko. Monika uczy się bardzo szybko. Kiedy? Dzisiaj. Dzisiaj jest pochmurno. Albo gdzie? Tutaj. Mieszkasz tutaj? I jeszcze dwie ważne informacje na temat przysłówków. Przysłówków nie odmieniamy, czyli przysłówki zawsze mają tę samą formę, czyli szybko, dzisiaj, tutaj, wspaniale, zimno, dobrze, słonecznie i tak dalej. I jeszcze jedna informacja. Musimy pamiętać, że Przymiotników używamy do opisu rzeczownika, a przysłówków używamy do opisu czasownika. Przysłówki występują z czasownikiem. Na przykład w zdaniu pierwszym Monika uczy się, więc pytamy, jak się uczy? Monika uczy się bardzo szybko. I pokażę Wam teraz więcej przykładów z przymiotnikami i z przysłówkami. Po lewej stronie mamy zdania z przymiotnikami i po prawej stronie mamy zdania z przysłówkami. A więc pierwsze zdanie. Ona jest ładna. Ładna jest to nasz przymiotnik, który opisuje tutaj podmiot, zaimek osobowy. Jaka ona jest? Ona jest ładna. Ten samochód jest szybki. Szybki jest to nasz przymiotnik, którego użyliśmy do opisu samochodu. Jaki jest ten samochód? Ten samochód jest szybki. Dzisiaj jest pochmurny dzień. Jaki jest dzisiaj dzień? Pochmurny. Dzisiaj jest pochmurny dzień. I jeszcze jedno. Mam wspaniały dzień. Wspaniały jest to nasz przymiotnik i on opisuje dzień, nasz rzeczownik. I teraz zdania z przysłówkami. Ona wygląda. Tutaj mamy wygląda, jest to nasz czasownik. Wygląda jak? Wygląda ładnie. Nie mówimy, że ona jest ładna. Tutaj opisujemy, jak ona wygląda. Wygląda ładnie. Następnie on jeździ szybko. Nie opisujemy, że on jest szybki, tylko opisujemy, jak on jeździ. Na przykład jak on jeździ samochodem albo motorem. On jeździ szybko. Następnie dzisiaj jest pochmurno. Pochmurno jest to nasz przysłówek. Jest jak jest pochmurno. I następnie czuję się wspaniale. Jak się czujesz? Czuję się wspaniale. Mam nadzieję, że jest to dla Was jasne i że nie macie żadnych wątpliwości, ale pamiętajcie, że zawsze kiedy macie jakieś pytania, to zostawiajcie je w komentarzach, a ja będę wyjaśniać. Następnie powiem Wam, jak tworzy się przysłówki w języku polskim. A więc przysłówki zwykle tworzy się od przymiotnika i przysłówki mają dwie końcówki. Jest to końcówka o i jest to końcówka e.
A więc przymiotnik to jest nowy, a przysłówek to jest nowo. Następnie wysoki, wysoko, ładny, ładnie, świetny, świetnie. I możecie zapytać, kiedy końcówka O i kiedy końcówka E. Tak, mamy pewne zasady, kiedy używamy końcówki O i kiedy używamy końcówki E, ale tych zasad jest dużo i jest też dużo wyjątków. Więc z mojego doświadczenia nauczyłem się, że lepiej uczyć się przysłówków po prostu jako nowych słów. Pamiętajmy, że mamy tylko dwie końcówki, więc mamy dużą szansę, że e, dodamy, że wstawimy dobrą końcówkę, żeby stworzyć nasz przysłówek. Natomiast jeśli chcielibyście poznać te zasady, możecie dać mi znać w komentarzach i ja stworzę taki filmik. Dobrze, znacie już różnicę między przymiotnikami i przysłówkami. Wiecie, jakie końcówki mają przysłówki, więc przechodzimy do krótkiej praktyki. Ćwiczenie pierwsze i w ćwiczeniu pierwszym od podanego przymiotnika musimy utworzyć przysłówek. Mamy dziesięć przymiotników. Bliski, daleki, wietrzny, deszczowy, miły, dobry, piękny, drogi, luźny i trudny. Jeżeli chcecie się chwilę zastanowić, zastopujcie film, ja przechodzę do slajdu z odpowiedziami. A więc bliski, blisko, daleki, daleko, wietrzny, wietrznie, deszczowy, deszczowo, miły, miło, dobry, dobrze, piękny, pięknie, drogi, drogo, luźny, luźno i trudny, trudno. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, jak Wam poszło z ćwiczeniem pierwszym, a ja przechodzę jeszcze do drugiego ćwiczenia. W tym ćwiczeniu musimy zdecydować, czy powinniśmy użyć przymiotnika, czy powinniśmy użyć przysłówka. I pierwsze zdanie. Dzisiaj czuję się, w tym mieście jest, to miasto jest, w tej restauracji jest duża impreza i jest, pierwszy egzamin napisałem, znam gramatykę języka hiszpańskiego, ona czyta bardzo, dziś jest, dziś jest dzień, mówienie po chińsku jest, Oczywiście daję chwilę na zastanowienie. Jeśli potrzebujecie więcej, zastopujcie film. Ja przechodzę do slajdu z odpowiedziami. A więc dzisiaj czuję się bardzo dobrze. Jest to przysłówek, ponieważ odpowiadamy na pytanie jak. Jak się czuję? Czuję się bardzo dobrze. Następnie w tym mieście jest jak jest spokojnie, czyli opisujemy jakby sytuację w mieście, nie samo miasto. To miasto jest spokojne. Tutaj już opisujemy miasto. Jakie jest to miasto? To miasto jest spokojne. W tej, w tej restauracji jest duża impreza i jest bardzo głośno. Tutaj też opisujemy sytuację. Jest, jest jak, jest głośno. Pierwszy egzamin napisałem jak, napisałem źle. Opisujemy, jak napisałem ten egzamin, nie jaki był ten egzamin. Następnie znam dobrze gramatykę języka hiszpańskiego. Jak znam tę gramatykę? Znam dobrze. Ona czyta bardzo szybko. Okay? Tutaj opisujemy, można powiedzieć, czasownik. Jak ona czyta, czyta szybko. Dziś jest pochmurno. Dziś jest pochmurny dzień. Proszę zauważyć, że tutaj już opisujemy rzeczownik dzień, a więc tutaj użyliśmy przymiotnika. I jeszcze na koniec, mówienie po chińsku jest trudne. Tutaj opisujemy nasz rzeczownik, rzeczownik odczasownikowy, mówienie. I to już jest koniec, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że nauczyliście się czegoś nowego albo odświeżyliście swoją wiedzę. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka i bardzo proszę o zostawianie łapek w górę, komentarzy i subskrypcji, ponieważ jest to dla mnie bardzo pomocne w rozwoju tego kanału. Jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia w następną niedzielę. Cześć!